Knipex 08 22 145 to uniwersalne szczypce. Są chromowane, mają zwężone czołowo szczęki, wielokomponentowe izolowane rękojeści VDE oraz niewielkie wymiary i masę 145 gram. Ich zwężane szczęki umożliwiają pracę w miejscach trudno dostępnych. Powierzchnia ząbkowana szczęki jest wypukła i umożliwia pewne chwytanie płaskich elementów. Wykonany w niej niewielki rowek ułatwia chwycenie niewielkich okrągłych elementów, gwoździ, kołków czy sworzni. Zaś ząbkowane, profilowane powierzchnie wklęsłe służą do pokręcania śrub czy nakrętek i manipulowania okrągłymi elementami o większych przekrojach. Szczypce mają ostrza hartowane indukcyjnie do 61 HRC i duże przełożenie. Można nimi ciąć bezwysiłkowo drut twardy o średnicy do 2 mm, średnio twarde przewody o średnicy do 3 mm i wielożyłowy kabel miedziany o średnicy do 8 mm. Szczypcami Knipex 08 22 145 wykonamy sprawnie bogatą i zróżnicowaną gamę operacji, od montażu i serwisu instalacji elektrycznych do prac mechanicznych, a nawet wyciągania niewielkich gwoździ. Szczypce więc sprawdzą się nie tylko w rękach elektryka, lecz nawet stolarza czy majsterkowicza.